szesnaście, szesnaście po jedenastej jest godzina i przyjechałem, patrzę, do jednego z poławiaczy, ale to po prostu już jest tyle pyłku. I niestety one tu wchodzą do tego, do tego poławiacza, ale i wychodzą. Ale tak jak patrzyłem, to w tamtym jeszcze więcej pyłku. Także ciekawi mnie, ile nazbierają dzisiaj z tych drzewek owocowych. Jest taki brązowy pyłek. Ale to, co się dzieje na pasiece, to jest normalnie. O, chodzą. Widziałem tutaj jedną. O, jest. I ty się podziałaś. O, no właśnie. Chodzą, a tu tego jest masa. Pogoda dzisiaj po prostu niesamowita jest. Tak jeszcze żółte kwiatuszki tutaj. No, nie przybliżę. Też pszczoły mocno na tym siedzą. To jest pasieka w lesie, więc no to tylko mają pyłek z tych samosiejek, z tych dzikich drzewek. No. Także pyłek tutaj będzie dobry. O. Tam. No i taki to teren. I oto rodzinka z tego pyłku coś była. Zobaczmy, jak to wygląda. cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście ramek. Jest kolejna ramka. Tyle jest laptopu.
To pójdzie na sam tył. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Hmm. Bardzo dużo pyłku. Tutaj nadstawkę bez kraty, bo chcę tutaj, żeby ona mi weszła do góry, to ja będę chciał sobie zrobić matki z mateczkach. No, mi się nic nie stało czasem. Dobrze. Ja patrzę dalej, bo to jest bez sensu. Na razie jeszcze nie są na stanie rojowe, więc dwa, cztery, sześć, osiem. Idę po jedną węzę. Węzę nie dam przy samym, samej kracie, tylko węzę sobie damy jako drugą.
Niestety do tych uli, bo to są ule robione przeze mnie. Mam kraty, muszę sam je robić. Dobrze. Tą ramkę normalnie sobie zostawiam i wolno ją dopełnię jedną. Tą okrywkową ona zostawiam sam koniec. Sam ten no jaki tu złoty truteń. Tu widać do tego trutnia. Hmm. Dobrze. Dobry miodek. Dobra. Damy sobie tu jedną ramkę. Taką ciemną. Za chwilę ją tu zaleję. Tu matka nie może wejść. Zaraz matkę wpuszczę. Tak to wygląda mniej więcej w tych ulach. Aczkolwiek no, myślę, że będę powoli wychodził z tych beleczek. Chociaż nie wiem, czy na tej pasiece będę wychodził, bo mam tego za dużo. Ale ramki przemienione na północ. Aha. Kraty nie będziemy dawać, bo, bo krata teraz nie pójdzie. Mateczka wraca. Dobra.
Dobrze. No i zamykamy. I potem po prostu przekładam ramki szczerbiem tutaj za tą, za tą mm, kratę. I tak dalej, i tak dalej, aż do miodobrania. Przekładam, przekładam węzły, dokładam. To się poszerza aż, aż do, do fulla. No i jak jest praktycznie pełno, no to się robi miodobranie. No i tak, tak wygląda w takim ulu jak ten. Myślę, że na stacjonarną pasiekę to się dużo mniej człowiek udźwiga i jest przyjemniejsza robota niż w korpusowego. Tylko nadstawka mogłaby być większa. Jeszcze raz robiłbym, nie robił na takie małe rameczki. No, no, na pewno nie. Wolałbym dadany dać tak. Jedną, dru- jedną drugą dadankę. Niż takie chyba czy coś. To by za dużo. I tak to wygląda.